Zakładając, że Paul Tudor Jones ma rację, którego zdanie podziela znaczna rzesza inwestorów, że czeka nas bessa na rynku akcji i obligacji, co powinniśmy zrobić jako inwestorzy? Żeby odpowiedzieć na to pytanie, zebrałem sporo swojej wiedzy i też elementów swojej strategii do 3 konkretnych metod jak najlepszego zachowania w trakcie bessy, czyli długotrwałym okresie spadków na rynku. Ja nazywam się Miłosz Grudzień, a przed Tobą cotygodniowa finansowa rozkmina. Zapraszam Cię też na mojego Instagrama, link poniżej. Dobra, numer 1. Zwiększ ilość gotówki. Pierwsza strategia jest dość prosta, to znaczy zgromadzić gotówkę na czas bessy. Łatwiej jednak powiedzieć niż zrobić. Tak też historyk ekonomii Charles Kindleberger zaproponował następujący model cykli spekulacyjnych. Wyświetlać się teraz na ekranie. W każdym razie, każda bańka zaczyna się od wstrząsu, szoku dla tego całego rynku. Czyli może to być na przykład wynalezienie sklepu z aplikacjami na iOS-a, internetu, silnika parowego, czy na przykład, nie wiem, samochodu. W okresie takiego boomu rośnie optymizm, oczywiście też ceny tych aktywów, co też powoduje wzrost konsumpcji i inwestycji napędzanych kredytem. Mamy taką bardzo dużą pewność siebie inwestorów i ludzi, i instytucji. Tak też kredytobiorcy zaciągają większe długi, a kredytodawcy udzielają coraz to bardziej ryzykownych pożyczek. Ryzykownych pod względem tego, że ich szansa na spłatę jednak jest trochę mniejsza niż zazwyczaj. W każdym razie, w okresie takiej euforii inwestorzy znacznie, ale to znacznie przeceniają ten przyszły wzrost cen, który jest po prostu niemożliwy do utrzymania. O czymś takim mówiłem chociażby w ubiegłym roku, kiedy mówiłem, że takie perspektywy, jakie nam malują wielcy analitycy z Wall Street na właśnie 2022 są do nieutrzymania. No i kto miał rację? Ja miałem rację. <laughs> W każdym razie, w fazie takiego niepokoju pojawia się jakieś wydarzenie, które powoduje spadek zaufania i zatrzymanie tego gwałtownego wzrostu cen. Tak też ten spadek zaufania może być spowodowany wyższymi stopami procentowymi, tak jak na przykład teraz, niższymi cenami tych aktywów, tak jak teraz, odpływem kapitału, tak jak teraz, czy jakimiś innymi wstrząsami. Natomiast w fazie paniki, takim innym wstrząsem, no to może być na przykład oczywiście konflikt na Ukrainie. Natomiast w fazie paniki najpierw sprzedają osoby wewnątrz firm, które mają dostęp do jakichś poufnych informacji, które jeszcze nie dotarły do szerszego grona inwestorów. Potem ta panika przenosi się tak właściwie kaskadowo właśnie na tą szerszą społeczność, na tak zwaną ulicę.
Banki zaczynają upadać, kredyty nie są spłacane, a w końcu prowadzi to wszystko do przymusowego delewarowania, upadłości, rozpaczy. Spójrzmy na to jednak już bardziej tak praktycznie, bo tak technicznie rzecz biorąc powinno się zwiększać ilość gotówki już wtedy, gdy widać skrajną euforię. Czyli patrząc dzisiaj, zbieranie tej gotówki powinno trwać od tam powiedzmy mniej więcej od czwartego kwartału zeszłego roku. Problem polega na tym, że nie ma sposobu, żeby tak wiarygodnie zmierzyć tę euforię. Czy zatem model ten w jakikolwiek sposób pomaga inwestorom? Według Petera Lyncha każda próba wyczucia czasu tych cykli hossy i bessy, wzrostów i spadków, nieuchronnie prowadzi do porażki. I tutaj pozwolę sobie zacytować. Tutaj w tym filmie będzie sporo cytatów. Znacznie więcej pieniędzy stracili inwestorzy przygotowujący się do korekt lub próbujący je przewidzieć, niż stracili w wyniku samych korekt. Stąd też lepszą strategią jest akumulacja tej gotówki, gromadzenie jej w momencie, gdy jest już tak drogo, że ciężko znaleźć taką rozsądnie wycenioną spółkę czy tam jakąś inną inwestycję, tak też jak powiedział właśnie Lynch. Jeżeli nie potrafisz znaleźć żadnych spółek, które uważasz za atrakcyjne, zostaw pieniądze w banku, dopóki ich nie znajdziesz. Pytanie. Jakiej stopy zwrotu powinieneś spodziewać się od swoich nowych inwestycji? Tak też Michael Steinhardt zaproponował taką metodologię, gdy inwestował podczas bessy w latach 1973-1974. Cytuję. Wydawało nam się, że jeśli nie można realistycznie spodziewać się wzrostu stopy zwrotu oraz zysków w takiej długoterminowej inwestycji, to nie warto w nią wchodzić. I jednym z trików, który może pomóc Ci w gromadzeniu gotówki, którą możesz potem przeznaczyć na jakieś właśnie inwestycje, kiedy jest tanio, i tak, żeby zrobić to we właściwym czasie, jest też na przykład obserwacja wzrostu ilości pieniędzy z kredytów. Tak też myślę, że bardzo dobrym przykładem jest sytuacja z Grecji, bo tam wzrost podaży pieniądza M1 w połowie 2010 roku był ujemny. Tak też, jak było krucho z pozyskiwaniem tego pieniądza nowego, doszło do głębokiego kryzysu, który też oczywiście miał podstawy nieco bardziej fundamentalne, jednak był to jeden z dość ważnych elementów, który w końcu akurat w tym przypadku spowodował spadek MSCI Greece o minus 77% w ciągu kolejnych 2 lat.
Tak to dla greckiego inwestora lepszym rozwiązaniem byłoby po prostu posiadanie przez cały ten okres euro. Podobnie w 1929 roku, tuż przed wybuchem tego sławetnego wielkiego kryzysu, tak wielkiego, że to jest nazwa własna, pisze się wielki kryzys, tak wiecie, wielkie litery, podaż pieniądza M2 była ujemna i spadek indeksu tego Dow Jones Industrial Average, który w tamtejszych latach był takim odpowiednikiem, nazwijmy to S&P 500, to znaczy był najbardziej miarodajny, został powstrzymany dopiero wtedy, gdy podaż pieniądza M2 zaczęła ponownie rosnąć w 1933 roku. Tak też zarządzający funduszem hedgingowym David Tepper wykorzystał podejście oparte właśnie na płynności, żeby określić, kiedy w 1995 roku wejść na całego w akcje argentyńskie. Dokładniej mówiąc, śledził on łączną kwotę argentyńskich depozytów bankowych, to jest właśnie element podaży tego pieniądza z kategorii M2 i jak powiedział, gdy tylko pieniądze zaczęły wracać do kraju, rynek ruszył z miejsca. Udało nam się więc ustalić właściwą zmienną, czyli właśnie te depozyty bankowe, na której należało się skupić. A kiedy to się zmieniło, byliśmy dość wcześnie i udało nam się zarobić dużo pieniędzy. W wywiadzie dla Barron's z roku 1988 Stan Druckenmiller powiedział, że za kluczowy wskaźnik uważa natomiast podaż pieniądza pomniejszoną o inflację tych cen konsumpcyjnych. Chodziło o to, tak w skrócie, że pewien wzrost podaży pieniądza nie musi mieć znaczenia takiego pobudzającego, takiego stymulującego dla całej gospodarki, no jeżeli nie przekracza tej stopy inflacji. I też ostatnim sposobem mierzenia tego stopnia zacieśniania podaży pieniądza jest analiza tak zwanej krzywej dochodowości. George Soros zaleca kupowanie obligacji długoterminowych, gdy krzywa rentowności jest odwrócona. Jak też powiedział, najlepszym momentem na zakup obligacji długoterminowych jest czas, gdy stopy krótkoterminowe są wyższe niż stopy długoterminowe, gdy krzywa dochodowości jest odwrócona. Tak właśnie odwrócona krzywa rentowności zasadniczo ma sygnalizować taką słabość tej gospodarki i też przyszłe obniżki stóp procentowych w celu jej pobudzenia. Tak też w czasie recesji, idąc tym tokiem myślenia, nie należy posiadać akcji. Czyli podsumowując, Wyczucie czasu cyklu jest trudne. Teoretycznie można gromadzić gotówkę, gdy wzrost podaży pieniądza M2 jest ujemny, gdy zmiana tej realnej podaży i inflacji pieniądza jest ujemna, no lub gdy ta wspomniana krzywa dochodowości się odwraca. No ale nie oszukujmy się, że tak jak zresztą powiedział Lynch w wcześniej przytoczonym przeze mnie cytacie, prawdopodobieństwo, że uda ci się kupić i sprzedać akcje czy jakieś inne aktywa w odpowiednim momencie jest naprawdę niewielkie. Dlatego też najlepiej jest po prostu gromadzić przez dłuższy czas gotówkę, szczególnie kiedy jest drogo i po prostu tak cierpliwie czekać na okazję, zamiast podejmować takie decyzje skokowo. Numer 2. Inwestowanie typu value wbrew rynkowi. Druga strategia polega na kupowaniu tanich akcji, no i liczeniu na to, że ich już niska wycena uchroni je przed dalszym spadkiem. Takie inwestowanie pomaga zminimalizować ryzyko pogorszenia się sytuacji, no bo liczysz na to, że dużo zarobisz, jak rynek przestanie panikować i firma wróci do wycen, no, które nazwijmy to bardziej do niej pasują, no a jeśli cena tych akcji spadnie, no to raczej niewiele, jako że i tak już jest tania. Myślę, że w takiej sytuacji znajduje się chociażby Google, który jest już naprawdę tani i stosunkowo, i ogólnie. Peter Lynch, wspomniana absolutna legenda i jedna z moich ulubionych postaci, jeżeli chodzi o inwestowanie, powiedział, że zamiast przewidywać rynki, należy być jak najdłużej po prostu na rynku, zainwestowanym nazwijmy to, i utrzymywać portfel naprawdę takich jakościowych, niedowartościowanych spółek. Jak powiedział, nie wierzę w przewidywanie rynków, wierzę w kupowanie świetnych spółek, zwłaszcza tych, które są niedowartościowane i lub niedoceniane. I cytuję dalej, ludzie, którzy odnoszą sukcesy na giełdzie, akceptują również okresowe straty, niepowodzenia i nieoczekiwane zdarzenia. Katastrofalne spadki nie odstraszają ich od gry. A na przykład Michael Burry, głównie znany przez film Big Short i swoje zachowanie w trakcie tego finansowego kryzysu z 2008 roku, stosował analogiczne podejście w trakcie bessy na początku lat 2000, koncentrując się na takich, nazwijmy to, niemodnych i ogólnie nielubianych spółkach. Jak powiedział, mam tendencję do interesowania się akcjami, które samą swoją nazwą lub okolicznościami wywołują u większości inwestorów niechęć i foch, któremu towarzyszy zmarszczenie nosa do dalszego zagłębiania się w nie. Innymi słowy, Michael Burry kupował akcje, których inni inwestorzy po prostu nie znosili, które nie były modne, które wypadły z łask, nazwijmy to. No a jako że akcje te były już powszechnie znienawidzone, ich dalszy spadek był mało prawdopodobny.
Co więcej, Burry też stosował analizę techniczną, żeby upewnić się, że te akcje osiągnęły już takie, nazwijmy to, znaczy osiągnęły te techniczne poziomy wsparcia. Cytuję: jeśli chodzi o to, kiedy kupować, do mojej strategii włączam prostą analizę techniczną, czyli narzędzie, które zachowałem z czasów, gdy handlowałem surowcami. To jest akurat całkiem ciekawa historia, ale to może akurat na inny odcinek. W każdym razie, nic wymyślnego, ale wolę kupować w granicach 10-15% od 52-tygodniowego minimum, które okazało się wsparciem dla ceny. Myślę, że jest to bardzo rozsądne podejście. Osobiście nie jestem fanem analizy technicznej, no jednak takie kupowanie powyżej tego minimum myślę, że jak najbardziej ma sens. Szczególnie z takiego psychologicznego punktu widzenia. Natomiast Peter Lynch stosował bardzo podobny rodzaj takiej właśnie prostej tej analizy technicznej, starając się unikać tak zwanego łapania spadających noży. I leci cytat. Łowienie dołków to popularna rozrywka inwestorów, ale zazwyczaj to wędkarz zostaje złapany na haczyk. Próba złapania dna na spadających akcjach jest jak próba złapania spadającego noża. Zazwyczaj dobrze jest poczekać, aż nóż uderzy o ziemię, a następnie przez chwilę będzie wibrował i ustabilizuje się, zanim spróbuje się go wychwycić. Myślę, że to jest naprawdę piękna analogia i tutaj właściwie mamy bardzo podobne podejście, co właśnie u wcześniej wspomnianego Burry'ego, mimo to, że działali trochę w innych latach. Na koniec też Peter Lynch przypomina nam, że nie wystarczy, że akcje spadły, bo konieczna jest też poprawa tej sytuacji fundamentalnej, bo to jednak w końcu tutaj skupiamy się na tej analizie fundamentalnej. Jak też powiedział, nie ma wstydu w traceniu pieniędzy na akcjach. Każdy to robi. Wstydem jest natomiast trzymanie się akcji lub, co gorsza, kupowanie ich więcej, gdy pogarszają się podstawy. I numer 3. Unikanie spółek uzależnionych od ciągłych wzrostów i ogólnej koniunktury. Peter Lynch podzielił swoje pomysły na akcje na 6 kategorii. Wolno rosnące, czyli akcje o powolnym tempie wzrostu 2-5%, niższym niż średnia dla branży. Szukał w nich wysokiej stopy dywidendy i niskiego wskaźnika wypłaty, mając nadzieję, że ich niska wycena zapobiegnie jeszcze dalszym spadkom cen akcji w czasie jakiejś recesji. Następnie sprzedawałby je po wzroście wartości o jakieś 30-50%. Spółki stabilne, czyli średnia stopa wzrostu zgodna z ogólnym wzrostem w branży. Często są to takie odnoszące sukcesy firmy średniej i dużej wielkości, których wzrost jest dość taki stabilny, przewidywalny i wynosi około 8 do 12% rocznie.
Lynch kupowałby je przy niskich wskaźnikach cena do zysku, no a oczywiście sprzedawał przy wysokich. Szybko rosnące, agresywne spółki rosnące w tempie 15 do 25% rocznie. Akcje takie mają tendencję do tąpnięcia, jeżeli zabraknie im takiej, nazwijmy to, pary. Lynch starałby się poznać dany rynek, żeby też zrozumieć, czy istnieje w ogóle przestrzeń do jakiegoś dalszego wzrostu. Chciałby również, aby wskaźnik cena do zysku był niższy od stopy trwałego wzrostu spółki. Numer 4. Cykliczne. Akcje te rosną szybko w czasie korzystnego cyklu gospodarczego, mają też tendencję do rozkwitu po wyjściu z recesji, no i wskaźniki cena-zysk są zazwyczaj niskie, gdy mierzy się je w stosunku do tych szczytowych zysków. Lynch tutaj śledziłby zapasy, podaż, oczywiście i popyt, no a potem sprzedawał w pobliżu szczytu cyklu, no lub gdy ceny surowców spadają. Mamy jeszcze zwroty akcji, to znaczy akcje spółek, które są przed jakimś być albo nie być. Spółki to są to spółki z poważnymi problemami, ale mające jakiś potencjał odwrócenia tej tendencji. I Lynch traktuje priorytetowo spółki o mocnym bilansie, naprawdę takim silnym, fundamentalnie działaniu i szuka oznak, które mogą sugerować, że wkrótce nadejdzie poprawa, jeżeli chodzi o przychody, czy na przykład cięcia kosztów. Inwestycje mamy też w aktywa, czyli akcje, których aktywa są pomijane przez rynek i dlatego są też niedowartościowane. Takie aktywa mogą obejmować na przykład nieruchomości, sprzęt, czy na przykład zasoby naturalne. Lynch wolał angażować się w aktywa, w które zaangażowani są też aktywiści. Świetnym przykładem tutaj byłby kiedyś znienawidzony uran, obecnie oczywiście ukochany zasób, którego już nikt się nie boi, no i okazuje się, że teraz akurat to trzeba budować elektrownie jądrowe. Wcześniej nie trzeba było i w ogóle wszyscy od uranu się odwrócili. W każdym razie akcje, które radzą sobie słabiej w trakcie bessy, to zazwyczaj te szybko rosnące i cykliczne. I spółki szybko rozwijające się są zazwyczaj wyceniane po prostu bardzo drogo w stosunku do ich przychodów i takiej, nazwijmy to, wartości. Gdy ten wzrost spowalnia, no to ich wartość może spaść o 70% czy nawet więcej, tutaj żadnym zaskoczeniem to nie jest. Generalnie w trakcie bessy lepiej działać defensywnie, a nie ofensywnie. To warto pamiętać. A spółki cykliczne, no jak może wskazywać nazwa, zwykle mocno cierpią, gdy ten cykl się odwraca. Kiedy on jest pozytywny, to fajnie sobie rosną, no ale kiedy się odwraca, to już nieszczególnie. Inwestorów, którzy nie subskrybują tego kanału, Mogą przyciągnąć niskie wskaźniki cena do zysku do takich spółek. Jednak ci rozważni inwestorzy sprzedają, gdy ten cykl zaczyna się odwracać. I wyceniają oni spółki cykliczne na podstawie zysków z połowy cyklu, tak żeby mieć bardziej taki, nazwijmy to, uśredniony obraz całej sytuacji. Z dwóch tych wspomnianych kategorii takim czynnikiem krytycznym jest po prostu unikanie tych najgorętszych, najpopularniejszych akcji na rynku w jakimś danym momencie. Jak też powiedział sam Lynch, cytuję: gdybym mógł uniknąć jednej akcji, byłaby to najgorętsza akcja w najgorętszej branży, ta, która otrzymuje najbardziej przychylną reklamę, ta, o której każdy inwestor słyszy w samochodzie lub w pociągu dojeżdżającym do pracy. I ulegając presji społecznej, często ją kupuje. No tutaj oczywiście chyba nie muszę mówić nazwy tej spółki, ale rymuje się z nazwiskiem pewnego znanego fizyka, prowadzony przez bardzo bogatego człowieka. I jeszcze taki bonus tutaj dorzucę od siebie, czyli shortowanie, czyli granie na spółki, na spadki akcji faworytów instytucji. To jest taki czwarty sposób. Jak też powiedział Michael Steinhardt, wspomniany wcześniej, po stronie shortów chcę być w najbardziej znanych spółkach amerykańskich, czyli w obszarach największego zainteresowania spekulacyjnego. Zazwyczaj mam krótkie pozycje w stosunku do tych, którzy są kimś na rynku, czyli akcji z sektora instytucjonalnego. Akcje, które sprzedaję krótko, czyli które shortuję, są zwykle odwrotnością moich długich pozycji. Są to akcje drogie, popularne, z dużymi oczekiwaniami instytucjonalnymi wliczonymi już w ich wyceny. Podsumowując już, obecnie kapitalizacja rynku światowego wykazuje oznaki po prostu zmniejszania się. Tak też warto pamiętać, że biorąc pod uwagę całe otoczenie, te czynniki fundamentalne dla akcji, dla danych spółek wydają się też pogarszać wraz z tymi rosnącymi stopami procentowymi, no i oczywiście zmniejszającymi się deficytami budżetowymi. To znaczy, jeżeli jakaś spółka jest bardzo zależna od długu, może mieć problem. Jeżeli jakaś spółka była taka lubiona przez spekulantów, którzy dostawali kasę z jakichś zapomóg, może ta akcja tej spółki mogą mieć problem. Tak też przez ostatnie miesiące nie wygląda to zbyt dobrze. Tutaj też Wam się przy okazji wyświetli wykres. Osobiście staram się chronić swój kapitał i ja akurat łączę inwestowanie typu value, o którym wspomniałem, z trzymaniem się spółek w które po prostu wierzę. Bo trzymanie gotówki w długim terminie wiąże się oczywiście z ogromnymi kosztami. No mam tutaj oczywiście na myśli inflację. O wiele lepszym rozwiązaniem byłoby posiadanie akcji, metali szlachetnych, czy na przykład nieruchomości, czy mieć po prostu ekspozycję na te nieruchomości za pomocą rejtów. Nie ma jednak powodu, żeby angażować się w jakieś drogie akcje technologiczne, skoro gdzie indziej można znaleźć znacznie lepsze wyceny, znacznie lepsze okazje. Tak też na przykład niewiele osób koncentruje się na azjatyckich akcjach, kupowaniu potężnych spółek, od których odwróciła się ulica, bo nawet o nich nie słyszą, a nie robią swojego researchu, tylko jak ktoś im coś tam powie, to jest modne, to oni się tym zainteresują i zainwestują. Czy na przykład takim wolnym, ale metodycznym i opanowanym budowaniu portfela inwestycji. Warto pamiętać, że jutro też wstanie słońce, a zawsze jest dobry czas na rozwój i edukację. Subskrybuj kanał, daj znać, co myślisz o takiej dłuższej formie filmu. Zapraszam też na Instagrama. Widzimy się oczywiście za tydzień, a tymczasem do zobaczenia, trzymaj się, cześć.